Tato, musisz coś podpisać.
Co?
Ocenę z kartkówki.
Jak mogłeś przynieść nam taki wstyd? Kara na wszystko na miesiąc! To nie do pomyślenia. O! Jak mogłeś uderzyć własnego ojca? Nie no, ja ci tego nie daruję. Nie ukrywaj się. I tak cię znajdę.
Kurde no!
Jak ten debil mógł mnie strzelić? Nie no, on tego pożałuje. Muszę tylko coś wymyślić. Idę go poszukać. Na pewno wyszedł. Słyszałem otwieranie drzwi. Cholera, gdzie on się tego nauczył? Przynajmniej wiem, gdzie on jest.
Muszę tam pobiec, nie widzę innego wyjścia.
Nie dość, że przyniosłeś nam taki wstyd, to jeszcze próbujesz mnie zabić? Zginiesz, debilu!
Ja przyniosłem wstyd, dostałem najlepszą ocenę w klasie, a ty próbujesz mnie jeszcze za to zabić.
Gówno mnie to obchodzi. Gdzie on jest? Wiem, zaskoczę go.
Stój! Odłóż broń na stół.
Śmieszny jesteś, nie zrobię tego.
Ostatni raz mówię, debilu, rzuć broń! Odwołaj tą karę i zmień stosunek do moich ocen.
<laughs> Nigdy w życiu! Przyniosłeś nam zbyt duży wstyd!
Nie to nie, żegnaj.
Żegnaj, nie przyniesiesz nam więcej wstydu.